Leave.
Your Majesty!
Leave! I will attend to this myself, for I have had enough of my men's incompetence.
Witam! Alank dwa z tej strony, to jest ostatni odcinek naszego Let's Playa z gry Robin Hood Defender of the Crown. Dobra, dla was na szczęście minęła chwila, dobrze, że tego nie nagrałem, ale... Okej. Tak wygląda mapa. Każdy z tych zamków zbudowałem własnoręcznie, żeby obronić wybrzeże i potem linię frontu przed Janem. O, to była strasznie długa gra, około trzech godzin tutaj próbowałem walczyć, żeby ich przebić. Trzech, zerknę tylko na zegarek. Raz, czy raz, dwa, trzy, aha, to prawie cztery godziny.
Hmm, let's see what England has to offer.
I w sumie teraz tylko zbiorę resztki kasy dla Tuka, to jest jakieś trzy tury. W międzyczasie z nudów, żeby po prostu zabijać czymś czas, będę podbijał jakieś wolne tereny, które jeszcze zostały. A potem cóż, załatwimy zamek księcia Jana i po sprawie. Najpierw chcę jeszcze pokazać, znalazłem ten miecz, o którym mówiłem, miecz Gryfa u tego lorda, którego pokonałem.
Thank you for the practice, my friend.
Widzicie? Bach, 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 bach. Uderzenie z góry. Po drugie, spójrzcie na czas. Po zdobyciu tego miecza wydłużył mi się czas, jaki mam na zdobycie każdej warowni. Miecz po pierwsze wywołuje dużo dłu-, ma dużo dłuższe combo.
Next!
Tylko mniej więcej dwukrotnie dłuższe combo. Po drugie, osta-, jego ataki są trochę silniejsze, aczkolwiek nie pchnięcia. Po trzecie, ostatni atak w tej górnej konwencji.
And Little John owes me another mug of ale.
Właśnie, górnej konwencji. W tym górnym uderzeniu jest tak ekstremalnie potężny, że zabija piechura na jeden hit, nawet jeżeli
You're a dead man, Robin Hood.
You again.
wcześniej w ogóle nie był ranny. Bam.
See you on the way out.
Tych pie-, rycerzy nie, ale piechurów mogę zabijać, maszując po prostu górny przycisk górnego ataku, znaczy klawisz.
You're nothing but a sissy, ain't you?
Thank you for the practice, my friend.
I tyle. Piechurów jest już, jak zauważyliście, wrogów jest już po trzech w każdym tym. Już nie jest to wyjątek, jak było poprzednio, tylko po prostu w każdym miejscu, które atakuje, jest teraz trzech wrogów, z którymi muszę walczyć.
Care to go another round, Sir Throwbro?
You aren't so impressive in person.
Next!
Rycerz, rycerz traci pół H P, jeżeli go trafię tym atakiem, ale trudno jest go trafić, bo jest trochę mobilny. O właśnie.
I'll send my regards to your widow.
Ale kiedy się uda, jest dużo przyjemniej. Walka z Guyem z Gisburn z tym mieczem jest dużo, dużo łatwiejsza. Wow. Muszę powiedzieć, że świetny moment. Po raz pierwszy w grze, tutaj jak gram, udało mi się bez żadnej, żadnego zdro-, z-, straty zdrowia to przejść. Cudownie. I tak pewnie Jan mi zaraz złoto ukradnie. Jest strasznie aktywny ostatnio. A teraz tak już zabijanie czasu. Okej. pięćdziesięciu rycerzy dostaliśmy w nagrodę za to, że zapłaciłem prawie cały okup już. Dostałem pierw dwudziestu pięciu rycerzy, potem pięćset sztuk złota od biednych mieszkańców, potem kolejnych pięćdziesięciu rycerzy, więc poparcie rośnie.
Poza tym reputacja mojej armii jest już pod... Właśnie ostatnio odkryłem, że moja reputacja armii się zwiększyła.
Hey, mate. From where shall they be pulled? What shall be their new...
Nie. Nie, dobra.
From... Yes, Robin.
Myślałem, że jakoś... Chciałem to jakoś wam pokazać, ale nie wiem jak.
Ah, all right then, Robin.
Dobra, nieważne w tym momencie.
Hey, mate.
Mm.
Ah.
Greetings. Very well, Robin.
Umocnijmy ten teren.
Greetings. Very well.
Yes, Robin. Where shall they be? <laughs> Ha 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 ha! You never have enough troops, eh?
Mam tyle kasy, że po prostu głowa mała. Przy następnym razem jak się tu pojawi, po prostu mu tą kasę oddam.
Yes, Robin. To where shall they march?
Dobra. Zdobądźmy to, bądźmy to na przykład, połączmy ziemię. W ogóle, jak widzicie, wszystkie istniejące bonusy już mam do kupowania jednostek, więc dużo taniej wychodzę niż Jan. Wow. Jakim cudem nagle mi się zrobił mały ten lag w grze? Wcześniej go nigdy nie miałem. Dziwne. Ledwo żywe kata, dobra. Przestawcie się na swój mocniejsze ataki do szarży. Ognia. Oj. Nie trafiłem w katapultę. Teraz już trafię jak nic. No. Zobaczcie, sekundkę mi się zrobił mały ten lag w grze i opóźniły mi się reakcje o sekundę. Dobra. Nie mam pojęcia dlaczego. Dobra. No dobra, Tuk, pokaż się, to zapłacę cały okup za Ryszarda. Najzabawniejsze jest to, że teraz masę czasu zrywam, czekając aż ten wskaźnik złota dojdzie mi do maksimum. Mam takie sumy pieniędzy w tym momencie, że mógłbym za to wyszkolić niewiarygodną wręcz armię. Oczywiście nie ma go. Nie chcę mi się zaś kolejnych zamków. Po prostu zabijmy turę.
What shall
Zabijmy turę, czekając aż tak się pojawi. Atakuję, bo muszę coś zrobić, żeby tura przeminęła.
we? Thank you for the practice, my friend.
A nie chcę mi się atakować zbrojnie, bo i tak bym to stracił zaraz, bo bym kontratakował.
You aren't so impressive.
O, dwóch zamiast trzech.
Till we meet again.
Cudowny jest ten miecz.
You're a dead man, Robin Hood.
Must we go through the motions again?
Bam!
Thank you for the practice, my friend.
Yeah!
You aren't so impressive in person.
You're pointing that the wrong way.
Cóż. To jak oni się nawzajem obrażają przed walką jest całkiem fajne i klimatyczne. Znów, żadnej straty zdrowia póki co nie mam.
Next!
Jeżeli, jeżeli w ogóle nie będzie tutaj rycerza, to nie będę miał żadnej straty zdrowia. Oho.
Till we meet again.
Wow! Naprawdę mi dobrze idzie, muszę powiedzieć. Bam.
And Little John owes me another mug of ale.
Okej.
My apologies to the cleaning lady.
Oj, ciutko oberwałem, cholercia. Tego już nie uniknę, ale dobra, to szkoda, że ostatni, chyba to ostatni wróg, no nie? Psz. Pewnie zaraz Jan mnie napadnie, jeżeli mu się uda zginąć za barniej pięć, półtora tysiąca. Tak, i teraz będę patrzył znowu, ale dziewięćset, to nie jest tak, że i tak jestem pięćset do przodu, niż gdybym ataku nie zrobił, po prostu czekał, aż mi ukradnie wszystko. Uch, Doskonale, doskonale. No dalej tak, pokaż się i pozwól mi zapłacić cały okup. I zakończmy tą grę nareszcie. Nie żeby nie była fajna, ale powiem wam, że takie ciągłe umacnianie i bicie się o każdy milimetr terytorium zaczęło być trochę nużące. Po prostu. No dalej. Tak.
Hey, mate, where shall...
Chyba wyrekrutujmy na razie żołnierzy do armii inwazyjnej.
Spend as much as you need. <laughs> We can always steal.
Mam w sumie wszystko, czego potrzebuję. Zaraz zrobię maksimum katapult. Tak nie mam co robić z kasą, więc do, do boju, że tak powiem, zaraz będziemy iść. Swoją drogą, gdybym teraz zdobył zamek księcia Jana, mogę. Nikt mi nie zabroni, taki sto dwieście dwie katapulty, okej.
Hey, mate. Ah, all right then.
Gdybym teraz zdobył zamek księcia Jana, u, pokazałoby mi się drugie zakończenie.
Hmm, no.
Au! Co się stało z klatkami przed sekundą?
The pleasure was all mine. My apologies to the cleaning lady.
Przed sekundą mi klatki zaczęły latać znowu. Pewnie po prostu długo tu siedzę. I po prostu gra już nie wytrzymuje.
You aren't so impressive in person.
I hope your sword is sharper than your wit.
No, zrobiłem unik przed sekundą.
I'll send my regards to your widow.
Nieważne zresztą.
My apologies to the cleaning lady.
Super. Po trzech wrogów na każdym?
You're nothing but a sissy, ain't
Tak.
Put down that toy before you hurt yourself.
Bam.
Sleep well.
Walka z szeryfem z tym mieczem to jest już jedno, po prostu masakra, tak? Szeryf nie ma tutaj najmniejszych szans. Zresztą nawet Guy z Gisburn nie jest już żadnym problemem.
Care to go another round, Sir Throwbrow?
Zresztą jak pierwszy raz grałem w Robin Hood Defender of the Crown, to wygrałem z Guyem z Gisburn dopiero wtedy, kiedy miałem ten miecz. Wymieniliśmy się ciosami, jak prawdziwi mężczyźni, bez żadnych uników.
you? You're a dead man, Robin Hood.
Po prostu blokujemy, wymieniamy się ciosami.
Must we go through the motions again? I'll send my regards to your widow.
To była świetna walka. Coś? Kasa, sześćset pięć. No dalej tak. Żeby tylko Janowi się na tak nie udał teraz, bo nie chodzi o stratę kasy, tylko że czas, czas, czas leci. Dobra. No. Ludzie, mam dość kasy, żeby, nie wiem, co mógłbym z nią zrobić tak naprawdę. Co drogą alternatywne zakończenie, gdybyśmy zdobyli zamek Jana, nie ratując króla Ryszarda. W ogóle są trzy zakończenia.
Niech przestanie ta kasa lecieć, mnie dekoncentrować.
My greeting, Robin.
O, akurat to trwa masę czasu.
Richard lies in a foreign land, awaiting ransom.
Pierwszy. Pierwsze zakończenie, jeżeli ktoś zabije księcia Jana zamiast nas. Żołnierze zaczynają się wściekać, dlaczego... Znaczy wściekać, denerwują się, dlaczego cały czas są walki w Anglii, skoro króla, księcia Jana nie ma. Mają małą rewoltę. No po prostu, jeżeli my zdobywamy zamek księcia Jana, to Anglia pozostaje cały czas w anarchii. Nikt króla nie wykupuje, wszyscy walczą między sobą bez sensu. Drugie zakończenie. Wygrywamy z księciem Janem, zdobywamy jego zamek, nie ratujemy Ryszarda. Nie ratujemy Ryszarda. Jeszcze chwila. Nie ratujemy Ryszarda i wtedy oczywiście mamy zakończenie kategorii... Wygrywa, zdobywamy zamek, a wciąż jest chaos w Anglii. Ale mamy dodatkową cutscenkę z Robinem w lesie, który po prostu czeka, przeczekuje zawieruchę. A jeśli uwolnimy Ryszarda, tak.
Excellent, Robin. With this, we shall free the king from his foreign captives.
What next? Enough of this.
Hey, mate.
Enough of this, dokładnie.
Where...
Armia jest już maksymalnie silna, mam wszystkie istniejące ulepszenia.
Where shall... Hey, mate. Where shall they march?
Dobre, znaczy ulepszenia, możliwości ataku oprócz rycerzy, chyba rycerze nie mają trzeciego, nieważne. Do ataku, zaraz zobaczycie ostatnie kanoniczne zakończenie. Szarża! Zobaczcie. Doskonale.
Let's make a mess!
O tak, uwielbiam to. Oczywiście on ma tam niewiarygodną armię w środku, ale i tak go załatwimy.
Winch up! Keep firing!
Dobra. To swoją drogą tylko pierwsze dziesięć katapult strzela, to jest bolesne.
A hit!
No.
Locked in!
Ten zamek jest niewiarygodnie wytrzymały. Nie ma, nie ma wytrzymalszego zamku w tej grze.
Half a minute!
Jak widzicie. No.
Archers on the wall!
No, co jest?
Blast it! Keep firing!
Mały John obsługuje machinę obrończą, dobra.
What the hell was that?
Co się dzieje? Dlaczego nie mogę trafić w to coś?
Bollocks!
No, co jest?
Here they come! Steady!
Doleci, doleci.
Keep at it!
Aha, zniszczyłem ten mur, dobra, bo nie są niewielkie straty, wróg poniósł dużo większe w piechocie, dobra.
Only a minute until they're upon us!
Pod tym kątem niewygodnie się strzela, nie widzę co robię.
Give it more chain!
Dobra. Dobra.
Archers on the wall! Steady! Keep at it!
Żadnych strat nie chcę mieć, ani jakie mi to małe straty.
Winch up! Keep firing!
Ci łucznicy na murach ciągle stoją, widzicie?
A hit!
Znaczy już trochę mniej ich jest. Ale wciąż próbują strzelać, to jest problematyczne.
Half a minute!
Ognia.
Oh, that felt good!
Okej, po sprawie. Wow.
Only a minute until they're upon us! Give it more chain! Beware the archers!
Dobra. No. Twardy ten mur, wiecie? Naprawdę.
What the hell was that?
Ej, trafiłem. Siedź cicho, mały Johnie. Trafiłem przynajmniej raz.
Now we're getting somewhere!
No.
Beware the archers!
Ognia. Co drogą w lewym górnym rogu widzicie licznik nabijania się katapult, ile strzela. Ten żółty.
Too short!
No oj, tu short to było, tak? Czyli za blisko cały czas uderzam.
Give it more chain!
Jak nie zniszczę tego muru, będę musiał go niszczyć w walce, to jest trochę bardziej problematyczne już.
Toss it farther!
No. Robię co mogę.
Archers on the wall!
Ostatnia salwa.
Steady! Keep at it! No time!
Eee, siedemdziesiąt pięć zniszczony.
They've taken to the field!
To źle. Zostawmy go.
Only a minute until they're upon us!
Jak to wygląda?
Give it more chain!
To nie jest wcale taki łatwe, jak się wydaje.
Blocked it!
Najwyższy zasięg.
Steady!
Minus jeden. Przestań machać, bo nie widzę, co ja robię, jak mam niewielki napis rycerzy.
Reach up! Keep firing!
Dobra. Ognia.
Again! Back it down!
Dobra.
What the hell was that?
Hej, wróg ponosi straty, siedź cicho.
Archers on the wall! Bollocks!
No. Doskonale. Wygramy tą walkę, nie ma szans na nic innego. Jeden mur został, to nie wiem, czy chce mi się go niszczyć. A zresztą w sumie czemu nie? Ognia wszystkim, co macie. Wy ognia najlepszymi... A, i nie tymi, chciałem powiedzieć najlepszymi strzałami, jakie macie, ale dobra. Wy atak szturmowy, ten najlepszy do ataku. Wy podpalenie ognia. Wy tutaj ognia, wy tutaj ognia. Dobra. Po sprawie. Dobra, wszystko co mamy za tamten mur puszczamy. No dalej, ognia. Po nich, nie mają szans po prostu. Doskonale, tak! Tak!
Okej. Super! Książę Jan przysłał posiłki, ale oczywiście rycerze wierni królowi powrócili. W najlepszym możliwym momencie. For the rescue, że tak to ujmę delikatnie. Do boju wszyscy, do walki. Zużyłem wszystkie najlepsze ataki, niestety i wróg pewnie o tym wie, ale... Doskonale, rycerze wierni królowi powrócili. Losy tej bitwy są już przesądzone. No ognia, co robicie? Naprzód rycerze króla. Ostatni cios tej bitwy będzie należał do was. Tak! Tak, nie pamiętałem nawet tej bitwy, że tak wygląda. Uh-uh. Witam, królu Janie.
Your Majesty, the enemy is upon us. You must flee while you are yet able.
Leave.
Your Majesty!
Leave! I will attend to this myself, for I have had enough of my men's incompetence.
As you command, Your Majesty.
Nie skoro byłem tak nieobecny, że taki, taki ten, tylko skoro oni byli tak niekompetentni.
And so it is I find myself alone upon a groaning seat of good intent. It appears you have won, my brother, for in this wicked world the better man's not best. Have you come then, Robin Hood?
I'm here, John.
Then let us make an end.
Okej. Nie pamiętałem tej walki. Dobra. Dajcie mi najlepszą muzykę, jaką macie w tej grze. Tak.
You will hang for your actions.
No chodź. Tak. Chyba nie masz już miecza. Czy w ogóle mu chyba pękł miecz w walce?
For this I'll have your head on a pike.
Nie będziesz miał.
It is not too late, John. You may set the crown aside even now.
No. No, Robin Hood, I cannot. I must play the part to the end. Come then. Remove my crown, if you will.
Victorious we stand today upon the fields of war. Once more a single banner flies above all England. This marks the end of warfare and bloodshed.
Nareszcie.
This marks the end of the madness. Those who called themselves our betters, who served none but themselves, whose hands commissioned the instruments of war, have been rightfully deposed. Now go forth, my men, and may each of you remain ever true, not to the laws of man, but to the law eternal. For if you do not, I shall have Will kill the lot of you.
Tak.
And though there remains work to be done, we rejoice at your return, sire.
Super.
I give you my thanks, Wilfred of Ivanhoe. You have served England well. Now, where is this Robin Hood of which you have spoken? I would reward him for his dutiful service to me.
I must apologize for him, sire, but I have fought alongside him and know him to be a good man.
You have not answered my question, Ivanhoe. And for what do you offer your apologies?
Perhaps both answers may be found upon your throne, sire.
What is this?
Zniszczyłeś, niszczysz tron Hu- Robin Hoodzie, wiesz co?
To the King of England, salutations. Your castle I've destroyed, and for that I apologize.
Salutations.
But rest assured it can take repair. Would that I could say the same of those who sleep beneath the fresh turned soil. I desire neither titles nor your thanks for restoring you to your imperial seat. I am no servant of yours, and never shall I drop a knee to you.
Wiesz co, Robin? Jesteś straszny.
My place is not at your feet. My duty to something greater than a simple king.
Simple.
But look now, your crown awaits the sloping of your brow.
Robin!
Keep it well this time, Richard, as you should, and stay out of my forest. Signed, Robin Hood. My love,
What is it you wish to say, Robin? It grows dark.
have you no sense of romance?
You know me. Sensitive men? Not my type.
Of course we are. Me in particular.
There are still many things to be done. You cannot waste the night away stomping through Sherwood, avoiding your responsibilities.
No, I can't avoid my responsibilities, can I, love?
There are other matters.
But only one that matters.
I suppose that dinner can wait.
<laughs> Perhaps we can start with dessert.
Oh, shut up.
Jakie słodkie. Skończyliśmy, tak jest.
No dobra. Skoro już skończyliśmy, to możemy kilka, może kilka słów powiem o tym moich wrażeniach z gry. Fajna gra, żeby zagrać raz. Za drugim razem robi się już trochę nużąca, ale za pierwszym razem jest fajna, głównie przez fabułę oczywiście. Gdybym miał zapłacić za nią te dwadzieścia złotych, spokojnie bym to zrobił. To jest naprawdę rozrywka na te trzy do sześciu godzin, zależy jak wam idzie, to zupełnie różnie może się potoczyć, tak? No, bliżej czterech sześciu, za pierwszym razem w ogóle czterech siedmiu. W każdym razie to jest dobra rozrywka na raz. Wracanie do niej później nie ma specjalnego sensu, po prostu robi się nużąca w pewnym momencie. To koniec naszej przygody z grą Robin Hood Defender of the Crown, natomiast stanowczo nie jest to koniec z Robin Hoodem jako takim. Myślałem, że na reżyser dźwięku jest Hans Zimmerman, ale to był jakiś Chris Zimmerman. Ciekawe, czy są spokrewnieni. Muzyka jest w porządku. Matko, cała rodzina Batistów, widzieliście? Podziękowania. Herald, Helmut, Monika, Pauline, Werner. Dobre. Super. Nie, nie ukrywam, że gra była fajna. Mam nadzieję, że nie podobało wam się oglądanie jej. Myślę, że napisy końcowe mogę za chwileczkę przewinąć. I tyle z mojej strony. O, jak cute. Dzieci. Świetnie pasuje do tego obrazka. Dobra. To tyle w takim razie. Był z wami Alank dwa. To jest nasz chyba najkrótszy odcinek naszego Let's Playa z gry Robin Hood Defender of the Crown. Do zobaczenia w innych moich seriach. Hej!